Witam wszystkich serdecznie na zgromadzeniu organizowanym przez partię KORWiN, zgromadzeniu pod hasłem Stop islamizacji Polski, stop nielegalnym imigrantom, stop zalewowi inwazji, która w chwili obecnej zalewa Europę. Witam wszystkich serdecznie. Zaczynamy od kilku słów przypomnienia, jakie jest nasze stanowisko w tej sprawie, jakie jest stanowisko partii KORWiN i przyłączymy się do większej manifestacji, do manifestacji, na której nie będą przemawiali politycy, będą przemawiali działacze społeczni, ludzie, którzy nie kandydują w najbliższych wyborach, w manifestacji, która zgromadzi bardzo wielu Ślązaków, bardzo wielu ludzi, którzy negatywnie, skrajnie negatywnie podchodzą do decyzji, które podjął rząd w ostatnich miesiącach, w ostatnich tygodniach w kwestii przyjęcia nielegalnych imigrantów do Polski. Nasze stanowisko jest jasne. Zero nielegalnych imigrantów, zero złotych polskich podatników na nielegalnych imigrantów, zero obozów dla nielegalnych imigrantów w Polsce, na Śląsku. Nasze stanowisko Stop islamizacji Polski to jest stanowisko, które rozciąga się na każde polskie miasto, na każdy polski powiat, na każde śląskie miasto. Nie dla islamskiej dzielnicy w Piekarach Śląskich, nie dla islamskiej dzielnicy w Katowicach, w Rudzie Śląskiej, w Siemianowicach, Świętochłowicach, Tychach, we wszystkich miastach Śląska. Nie dla islamskiej dzielnicy w Gliwicach, nie dla islamskiej dzielnicy w Sosnowcu, w jakimkolwiek polskim, śląskim mieście, w jakimkolwiek mieście Zagłębia. Jesteśmy przeciwni temu, by rząd za nasze pieniądze ściągał tych ludzi, by płacił tym ludziom. W Polsce są cztery stanowiska wobec imigrantów. Pierwsze, ściągajmy. To stanowisko otwartości dla ludzi, którzy gardzą naszą kulturą, naszą tradycją, naszym obyczajem, reprezentują następujące partie. Platforma Obywatelska Ewa Kopacz, Polskie Stronnictwo Ludowe, pan Ryszard Petru i Zjednoczona Lewica. Oni chcą w Polsce imigrantów, chcą kwot, chcą zgodzić się na dyktat Brukseli, na dyktat Berlina. Mówimy temu stanowisku zdecydowane, absolutne nie. Kolejne stanowisko wobec imigrantów to jest, może nie ściągajmy, ale dajmy na to pieniądze polskich podatników, wyślijmy polskich żołnierzy do Syrii, niech giną, niech sprzątają po Amerykanach, po Francuzach, po Niemcach, którzy zdestabilizowali całą północną Afrykę. I to stanowisko reprezentuje Jarosław Kaczyński, Jarosław Gowin, partia Prawo i Sprawiedliwość i jej przybudówki. Oni mówią, podczas debaty sejmowej Jarosław Kaczyński powiedział, że prawie 400 milionów z kieszeni polskich podatników ma być wydane na nielegalnych imigrantów w Europie i my w tym momencie mówimy zdecydowane nie również dla tego stanowiska.
Trzecie stanowisko to jest stanowisko Pawła Kukiza, to jest stanowisko zmienne i można powiedzieć, każdego dnia ono się zmienia. Zobaczy zdjęcie biednego chłopca, który utonął w Morzu Śródziemnym, to mówi, że się wzruszył, że on teraz już jest za przyjmowaniem imigrantów. 3 dni później mówi co innego, co chwilę zmienia zdanie. Nasze stanowisko jest kompletnie inne. Ono jest tak, jak powiedzieliśmy na wstępie, jest takie, jak głosił Janusz Korwin Mikke ponad 20 lat temu. Nie dla socjalizmu, który sprawia, że ci ludzie przyjeżdżają do Europy, nie dla zasiłków, które sprawiają, że ludzie, którzy nie chcą pracować, tylko żyć na koszt Polaków, Niemców, Austriaków, Belgów, przyjeżdżają do Europy, nie dla złego prawa, które sprawia, że ci ludzie przyjeżdżają do Europy. I z tym stanowiskiem, z tymi słowami przemawiamy do Polaków. Jeśli zgadzacie się z nami, jeżeli jesteście z nami, to walczcie o to, byśmy my mieli wpływ na polską rzeczywistość po 25 października. Partia KORWiN, która może być konieczna dla każdego, kto chciałby rządzić po 25 października, to partia, która nie zgodzi się na żaden rząd, który będzie kontynuował tą patologiczną, antypolską, zdradziecką politykę i z tym przekazem idziemy do tych wyborów. Dziękuję bardzo. Teraz pan prezydent Korwin Mikke.
Szanowni Państwo, tak jak poseł Wipler powiedział, absolutne nie dla imigrantów, dla obozów w Polsce, obozów, które mają być wybudowane w związku z tym, że Niemcy i kraje zachodnie nie radzą sobie z imigrantami, których sami zaprosili. Absolutne nie. Ale mówimy również tak dla Polaków, dla Polaków za granicą, dla Polaków, którzy wyemigrowali tam zarobkowo, ale też Polaków, którzy zostali za wschodnią granicą i nie mogą wrócić do Polski, ponieważ rząd Ewy Kopacz absolutnie nic w tym temacie nie robi. Mało tego, zabrano środki na Polaków za granicą i przekazano na imigrantów. Dopiero po interwencji posła Wiplera i mojej środki zostały przywrócone, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że rząd ten chce inwestować środki w nielegalnych imigrantów w Polsce. Absolutnie nie ma zgody, tak jak już poseł Wipler powiedział, nie ma zgody na to, by polski pieniądz trafił do imigrantów. Jesteśmy za Polakami, a przeciwko islamskim imigrantom.
Teraz przechodzę do spraw, że tak powiem, które nas trochę różnią, znaczy z kolegami z innych partii. Mianowicie co do Polaków z Ukrainy, tych, którzy zostali w 1939 roku zagarnięci przez Sowiety. Stanowisko nasze jest jasne, oni nigdy nie przestali być polskimi obywatelami. To, że Związek Sowiecki uznał, że przestali być, to nas nie interesuje. Związek Sowiecki mógł sobie prawo sowieckie, prawda, zastosować, natomiast to nie wiąże w niczym rządu polskiego i oni nie przestali nigdy być polskimi obywatelami, a ponieważ w Polsce obowiązuje prawo krwi, to również ich dzieci też są polskimi obywatelami i nie trzeba im przyznawać obywatelstwa, trzeba tylko po prostu wydać im dowody osobiste i tyle. Oczywiście sprawdzić, czy to jest prawda, co mówią, bo tam wiadomo, że za parę dolarów można tam kupić dowolne papiery, także trzeba sprawdzić. Ale to jest sprawa jedna.
Sprawa teraz druga. Proszę Państwa, tu mamy do czynienia z bezczelnością niesłychaną. Nie chodzi o to, ile jest tych imigrantów, nawet skąd przybyli. Tu chodzi o to, że jest jakiś rząd za granicą, konkretnie zachodnią, który postanowił, że ponieważ on już nie chce przyjmować więcej imigrantów, to my mamy wziąć pęczek tych imigrantów, na początek tam 10 tysięcy, a może 20, a może 3, to nie ma znaczenia ta ilość. Polska jest w stanie to wchłonąć. Chodzi o to, że jak my raz ustąpimy, za chwilę się okaże, że potrzeba tych imigrantów, no jest potrzeba, trzeba wchłonąć więcej. Oni mają rodziny, trzeba będzie ich przyjąć. Przecież, kochani, zrozumcie jedną rzecz. Wam się wmawia, że to są uchodźcy z Syrii. Jest to nieprawda. Ci ludzie uszli z Syrii rzeczywiście, lat temu 3, 2, nieraz 5. Zadomowili się w Turcji albo w innych krajach i teraz w Turcji, gdzie już są całkowicie bezpieczni, przechodzą do Grecji, a z Grecji już dalej, dalej maszerują. I to jest wyjaśnienie sytuacji, na przykład dlaczego tam są sami młodzi mężczyźni. Czy oni zostawili swoje żony i dzieci na pastwę wojny w Syrii? Nie, one są w Turcji. Tylko Turcja płaci nędzne zasiłki, a w Europie płacą duże zasiłki. I jeszcze raz mówię, to nie jest ich wina, że tu przychodzą, tylko wina tych Niemców, którzy te zasiłki obiecują i nawet zachęcają. Prawda? I to jest jasne. Co więcej, to nie jest wina, że nie przyjeżdżają ludzie chcący pracować, tylko mnóstwo tych zasiłków, bo Europa ludzi chcących pracować tępi. Odsyła ich z powrotem. Sprawdzają, czy on nie chce pracować, czy on nie jest zarobkowy imigrant, to on się odsyła. A tego, co chce żyć z zasiłków, się zatrzymuje. No to nie dziwmy się, że takie męstwo teraz przyjeżdża. Do Ameryki w wieku XIX przyjeżdżali ludzie, którzy wiedzieli, że żadnego zasiłku nie dostaną, bo nie było zasiłków, a wiedzieli, że będą ciężko pracować. I co? I budowali potęgę Ameryki. Nic się nie działo, tak? A w Europie jest dokładnie odwrotnie. W Europie wszystko stoi na głowie i my się na to nie godzimy. Nie godzimy się na to, że pan Schulz będzie nam mówił, że on użyje siły, jeżeli my się na to nie godzimy. My się nie godzimy na to, żeby rząd polski wypełniał tego typu polecenia. Że nie wykonał wszystkiego, co mógł, żeby to zablokować. Zdaniem prawników to było możliwe. Można się było odwołać do mechanizmu z Joaniny, który obowiązuje jeszcze do roku 2017. Mógł się do tego odwołać. Nie zrobił tego. Nie zrobił tego. Jeżeli się boimy pana Schulza, który groził użyciem siły, to maleńka Słowacja powiedziała nie. Premier Słowacji powiedział, że złamie prawo, a nie przyjmie, a jak nie pomoże, to wystąpi z Unii Europejskiej.
Węgry się nie godzą, Czechy się nie godzą, a Polska złamała solidarność Wyszehradu, wystawiła ich na sztych, a sama uległa. To jest wstyd i hańba. To jest wstyd i hańba. Bo rząd powinien robić to, co jest dobre dla kraju, dla jego przyszłości, o której mówiłem. Bo dzisiaj ci imigranci nam nie szkodzą, ale będzie ich za lat 20, będzie ich 3 razy tyle, za lat 20 będzie ich 16 razy tyle, prawda? I będziemy mieli problem. Będziemy mieli problem. Trzeba myśleć o przyszłości, a nie tylko o dniu dzisiejszym, jak to robią ci politycy demokratyczni. I my się na to po prostu nie godzimy. My się nie godzimy na to, żeby rząd polski robił takie rzeczy. My się nie godzimy na to, żeby nam wytykano, że jak dają pieniądze, to mamy robić, co im się każe, to nie chcemy ich pieniędzy. Słowacja może nie chcieć pieniędzy, my też możemy nie chcieć pieniędzy. Chiny nie wzięły od nich ani grosza i dlatego są bogate. A my żebrzemy o pieniądze, tak? Jaki przykład nam dają ci politycy? Pan Tusk przed wyborami, i dlatego wygrał wybory, oświadczał, że wyżebrze z Unii 300 miliardów. A co powiedział pan Kaczyński? Że trzeba 400 wyżebrać. 400 trzeba wyżebrać z Unii. Oni wszyscy liczą na dotacje z Unii. A my liczymy na pracę naszych własnych rąk. My liczymy na Polaków. Nie chcemy karać tych, którzy pracują podatkami dochodowymi. Nie chcemy nagradzać tych, co nie pracują zasiłkami. I od razu się okaże, że zwolennicy zasiłku do Polski nie przyjadą. Nasi właśni menele zaczną pracować, prawda? Wszystko stanie znów na nogi. I my chcemy powrotu do tej normalności. To nie jest żaden tam wrzask. A przy okazji jeszcze wyjątkowy pech polega na tym, że to nie są jacyś buddyści, tylko przyjeżdżają akurat islamiści. Skłóceni ze sobą, bijący się ze sobą, prawda? A jeszcze oprócz tego w środku może siedzieć kilku agentów kalifatu, który mówił nawet, pamiętam panie Przemku, że on wyśle tam 500 tysięcy. Kalifat może sam sobie gadać oczywiście, to trzeba dzielić przez 100, ale nawet 5 tysięcy tutaj takich ludzi to jest za dużo. Ja powiem więcej, 5 takich ludzi z ładunkami Semtexu wystarczy, żeby nam zrujnować 50 kościołów w Polsce, bo tam Semtex jest bardzo dobrym, sprawnym materiałem wybuchowym. Dlatego też my sobie nie życzymy. I niech oni nie kłamią, bo oni kłamią, że na przykład Izrael, Mossad i Anam, wywiad wojskowy, będzie nam pomagał i odróżni terrorystów. Tak oni mówią. A ja czytam, co powiedział premier Benjamin Netanyahu. Powiedział, że Izrael ich nie wpuści, bo nie mogą odróżnić, kto jest terrorystą, a kto jest uczciwym uchodźcą. To jak to? To u siebie nie umieją odróżnić? A u nas odróżnią, tak? No niech nie robią nam z wody z mózgu, prawda? Koniec. Nasze stanowisko jest jasne. Nie dla tego kłamstwa, nie dla tego wszystkiego. Nie dla imigrantów żadnych, a dla islamistów w szczególności. To chyba wszystko, co mieliśmy do powiedzenia. Dziękuję wam.
Własność, sprawiedliwość, wolność, własność, sprawiedliwość, wolność, własność, sprawiedliwość, wolność. Słuchajcie, możecie zadać pytanie, dlaczego my stanęliśmy pod pomnikiem człowieka, który był nie z naszej bajki, nie z naszej tradycji politycznej, Józefa Piłsudskiego. Jedna i na pewno nie ze śląskiej tradycji, bo to był człowiek, który występował przeciwko Śląskowi, przeciw Ślązakom, przeciw Chadecji, przeciw Korfantemu, przeciw tym ludziom, którzy dbali o autonomię, którzy dbali o rozwój Śląska w międzywojniu. Miał kilka stwierdzeń, z którymi się zgadzaliśmy i zgadzamy. I on powiedział, wam kury szczać wprowadzać, a nie politykę robić. I my mówimy dzisiaj Ewie Kopacz, my mówimy dzisiaj pani minister Piotrowskiej, wam kury szczać wprowadzać, a nie zdradzać Polaków i całą Grupę Wyszehradzką. Wam kury szczać wprowadzać, a nie ściągać do Polski tysiące nielegalnych imigrantów. Wam kury szczać wprowadzać, a nie sprowadzać potop na Polskę, potop i inwazję, którą trudno będzie odkręcić. I w tym zakresie jesteśmy razem. Dzisiaj będziemy manifestować razem z ludźmi, którzy mają inne poglądy niż my, którzy mają inny pomysł na Polskę niż my, ale jedno w tych chwilach nas łączy. Jesteśmy przeciw zmianom, które będą nieodwracalne. Jeżeli ściągniemy sobie agresywną mniejszość, która będzie chciała żyć za nasze pieniądze, ci ludzie stąd nie wyjadą. Jeżeli zaimportujemy raka, który niszczy Europę, to ten rak zacznie niszczyć również Polskę i my mówimy nie rakowi islamistycznemu, który niszczy Europę, tak dla wolności, tak dla polskiej tradycji, tak dla suwerenności państwa polskiego i pod tymi hasłami dzisiaj maszerujemy.
Korwin przeciw imigrantom! Korwin przeciw imigrantom! Korwin przeciw imigrantom! Korwin przeciw imigrantom! Korwin przeciw imigrantom!